Uwaga, jeżeli chcesz wygrać gifta Fortnite, to napisz w komentarzu gift plus swój nick Fortnite. Wyniki poprzedniego giveawayu pod koniec tego filmu, więc oglądaj do końca. Moi drodzy, zaczynamy kolejną rozgrywkę kolejnego turnieju Victory Cash Cup No Build. Jest ze mną Hachi. Siema Hachi.
Mhm.
<laughs> Naszym celem jest kwalifikacja do finału właśnie tego turnieju, także trzymajcie kciuki i zapraszam do oglądania. Ej, chłopy!
XD.
Jeżeli nie chcesz kończyć gier tak jak ja tutaj, zostaw koniecznie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Dzięki!
Tu się strzelają po naszej tej. I jakieś lotniarze.
File.
I to blisko, krzaki, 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 krzaki.
Musimy iść, musimy iść.
I plecy, plecy mamy, lotnie, lotnie. Poczekaj, gdzie on wyląduje.
W wodzie, w wodzie jest.
W wodzie. Strefa, chodź, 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 chodź. Masz te?
Chłop tu jest, na blisko. Na blisko, chłop. Tutaj.
No ale strefa.
Idź, idź. Dobra, idź, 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 idź.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja mam tylko kewy niestety. Chłop przed nami, patrz, za drzewem.
Tak, widzę.
Musimy go zabić.
No i z krzaków, czaisz? Z tych krzaków tam. Tyrolą zjeżdża w dół. Ucieka przed strefą i biegnie w naszą stronę.
Dobra, nie.
Masz jakiś healing szybki?
Zdążę cię podnieść. Nie.
Kroki. Dostał.
Wyskoczył. Ucieka, krak. Leży. Drugi gdzieś. Były kroki. Na dole jest chyba.
Masz jakiś healing, cokolwiek?
No mam kewę. Tu jest drugi, uważaj, uważaj! Góra, góra. No co za kundle, no.
To z tych krzaków? Tak.
Tak, tak.
Dostał. Strefa.
Chodź tędy. Widział mnie, wyleczył się. Nie wiem czy...
Tucer. Trafił mnie. Skacze cały czas, jest na tej skale. Bunkier rozstawił. Strefa nas będzie dojeżdżać. Dostał heada. Musimy dojechać, bo strefa. Dostał heada.
To dawaj, dawaj.
Ten z tą dyniową łbem czy czymś tam, nie wiem.
Leży. Musisz mi pomóc tym drugim. Zajebiście, stary.
Jest chłop tutaj. Odbił się, jest za skałą. Nasza strona idzie.
Tutaj jest.
Co?
Wali do niego ktoś.
A no.
Musimy wziąć tego fraga. Leży. Oni się strzelają tam z hajem, także spoko. Możemy patrzeć tutaj.
Tak, no. Chociaż patrz tam, bo tu jest w krzakach jeszcze jest. A, jeszcze tam na górze są następni.
Walą się tam. Patrz, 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 dawaj go, dawaj ich. Cel, headshot.
Dawaj, dawaj. Do nas leci. Krakt, leży, powalony. Jeden.
Zajebiście, stary, zajebiście.
Na blisko jest gdzieś. On się tu bokiem, tu bokiem, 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 bokiem.
Idę za tobą, idę za tobą. Uważaj, w świątyni jest jeden, w świątyni jest jeden tutaj, na dole.
High ground, high ground. Nade mną jest.
Do środka, do środka świątynia.
Dostał. O kurwa.
Dojazd, dojazd go. A góra, high.
No, schoja.
Aj, aj, aj.
Jest przed nami.
Gdzie? No faktycznie. Nie.
Dawaj w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół.
Nie no, górą przejdźmy. Bo on będzie miał za dobrą pozycję. Tu tędy, widzi mnie.
Mhm. Tak, no. Widziałeś, gdzie jest?
Ta, no na pingu.
A.
Przechodzi tędy. Dużo dostał.
Wiem, ale wycofajmy się stąd, bo będziemy mieli plecy zaraz.
Ty, dojeżdżają nas!
Krakt. W wodzie. Leży.
Nice. I drugi pod mostem jest tutaj. Dostał 45. Tutaj jest, za tym filarem.
Wiem. Nie wiem, czy chcę czekać i się z nim strzelać, bo możemy mieć plecy zaraz.
On jest cracked prawie. Musimy go zabić, musimy. Crack.
Dej.
Leży.
Tu są krzaki po lewej.
Te krzaki.
O, hop, hop.
Ej, chłopy! Bunkier! Bunkier!
Weszli do krzaków. Ten jeden obity. Uciekają chyba?
Do wody chyba wskoczył. W wodzie jest jeden.
Tak, do wody jest. No dwóch. Gdzie on jest?
O kurde, spadłem!
Ja też. Aha. Co?
Leży jeden.
Ale ten jest obity. Dobija mnie.
Kurna, prąd mnie goni. Zadobijam tamtego. Moi drodzy, teraz to, na co wszyscy czekali, czyli losowanie gifcika, także ja tutaj już wpisałem link do filmiku, klikam pick a winner i wygrywa użytkownik Bright. Gratuluję. Ale ty też ciągle możesz jeszcze wygrać gifta, także napisz koniecznie swój nick Fortnite w komentarzu i czekaj do kolejnego losowania. Powodzenia.